Kulwiś i
Traktorzysta.
piąteczka.
Mówicie do mnie, że jestem waszym ulubionym raperem. Jeżdżę do Biedronki se rowerem. Jeżdżę do Biedronki w łapie. Z rozjebanym hamburgerem. Jeżdżę sobie w prawo, jeżdżę w lewo. Powiedz mi, dlaczego twój stary jest nazywany mewą. Typę beat. To moje drugie imię. Twój stary leży sobie dzisiaj w kimie.
Wchodzę se na bitach jak na laży, twoja stara se nogi tu odparzy, każdy przecież może marzyć, a nie szkity se odwrażyć. Powiedz mi, dlaczego Lift Hip a Beat to traktorzysty drugie imię. Dzisiaj mogę być jak jego stary, leżeć sobie jak niedźwiedź w tej kimie. Każdy ma norę, każdy ma swoje marzenia, każdy przemyślenia, każdy ma coś do zrobienia. Ja mam kolejna kilka dni wakacji, twoja stara nie dostała nominacji, monitor wokali? Kanał J D S, w końcu należy tu ustalić. Sowa nie nagrywa nic już od dłuższego czasu. Twoja stara nigdy nie jadła tu ananasu. Twój stary wywozi cię do lasu. Twoja stara mieszka i wyszła z szałasu. Niedźwiedź wchodzi tu do swojej nory. Twoja matka ciągle widzi tu potwory.
Idę sobie tutaj na bitach. Twoja stara. Brudna, brudna, brudna szkita.
Idę sobie tutaj tak na bitach. Twoja, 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 twoja stara brudna szkita. Brudna szkita, a.
Wchodzę sobie, bo nie jestem amatorem. Twoja stara jest zwykłym potworem. Efekt cieplarniany. Jestem traktorzysta kochany. Wracam po trzech latach jak popek do sportu. Powiedz, dlaczego nie piłem z importu. Twoja stara wróciła z portu.
Jogurtu tutaj nigdy tu nie jadłem, nigdy nic w Biedronce, nic nie ukradłem. Grupa pisze już trzy wiadomości, twoja stara z ryby, nawet se wyjada ości, kości. Rozjebane na paluchu, twoja stara ma dziurę w lewym brzuchu. Powiedz mi, dlaczego drapiesz mordo się po uchu, miodu tyle, co na szklance okruchów.
Jestem sobie traktorzysta. Twoja szklanka po wypiciu nie jest pusta. Pusta, pusta i czysta. Twoja stara to jest chwila oczywista.